Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał.
Jezus odwiedza swoje rodzinne strony, ale spotyka się z brakiem wiary i akceptacji. Ludzie, którzy go znają, nie mogą uwierzyć, że ktoś tak zwyczajny jak syn cieśli może być obdarzony Bożą mocą. Ten fragment przypomina nam, jak często przez uprzedzenia i schematy zamykamy się na Boże działanie. Warto zastanowić się, czy potrafimy dostrzegać Boga w codziennych sytuacjach i w zwykłych ludziach. Czy nasza wiara pozwala nam zobaczyć więcej niż tylko to, co zewnętrzne? Te pytania dotykają sedna naszej relacji z Bogiem i z ludźmi. Wiara, która jest zakorzeniona w Ewangelii, pozwala patrzeć głębiej, widzieć Bożą obecność w drugim człowieku, dostrzegać sens w trudnych wydarzeniach, zauważać dobro tam, gdzie inni widzą tylko słabość. W Nazarecie mieszkańcy nie potrafili zobaczyć w Jezusie nic więcej niż syna cieśli. Ich uprzedzenia i przywiązania do powierzchownych sądów zamknęły im drogę do wiary. A co z nami?
Czy potrafimy spojrzeć poza to, co widać na pierwszy rzut oka? Może warto ćwiczyć w sobie tę głębię spojrzenia, pytając Boga, by pomagał nam widzieć świat Jego oczami. Czy są w Twoim życiu sytuacje lub osoby, na które chciałbyś patrzeć z większą wiarą i jeszcze większym zrozumieniem?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.